Witamy pod adresem trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt Dover Drive, położonym w pięknej nadmorskiej miejscowości Punta Gorda na Florydzie. Ten wspaniały dom, wybudowany w dwa tysiące piętnastym roku, jest idealny dla każdego miłośnika żeglarstwa i oferuje natychmiastowy dostęp do portu Charlotte i Zatoki Meksykańskiej. Obiekt dysponuje prywatną przystanią z zadaszonym podnośnikiem do łodzi o udźwigu siedem tysięcy funtów i betonowym falochronem o długości dwadzieścia pięć metrów, co czyni go marzeniem każdego żeglarza. Wejdź do przestronnego holu, który prowadzi do wykwintnej kuchni z wysokimi, eleganckimi szafkami, lodówką na wino i centralną wyspą ze zlewem. Obok kuchni znajduje się jasna i przestronna jadalnia, idealna do spożywania posiłków z rodziną i przyjaciółmi. Kuchnia płynnie łączy się z pokojem rodzinnym, wyposażonym w suwaki o zerowych krawędziach, które całkowicie otwierają się na lanai, tworząc płynne doświadczenie życia wewnątrz i na zewnątrz, obejmujące spiżarnię, wydzieloną pralnię i luksusowy apartament główny z łazienką. Łazienka z dużą kabiną prysznicową. Dwie dodatkowe, duże sypialnie i łazienka dla gości zapewniają mnóstwo miejsca dla rodziny i gości. Wyjdź na zewnątrz, do osłoniętego lanai, gdzie znajdziesz duży basen i dużo miejsca do zabawy na świeżym powietrzu, podziwiając zapierające dech w piersiach widoki na kanał. Nie przegap okazji, aby nazwać tę wyjątkową nieruchomość na nabrzeżu swoim domem.